Siema, Kacperoo z tej strony.
Siema Paskud, wracając do poprzedniego odcinka, my jesteśmy tolerancyjni, aczkolwiek do czasu.
No czasem jako meble.
No chyba, że ktoś z mamą bieganie.
Dobra, lecimy na czwóreczkę. Red. Jesteśmy tolerancyjni. To jest mój brat Paskud.
To będzie szybki odcinek, bo bardzo chcę sikać.
Serio?
<laughs> Nie no.
A to złoto dobrze smakuje. Nie wiedziałem, jak złoto dobrze smakuje.
Chcę mieć złote zęby rano.
Jak popek. Popek, czy to ty?
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo ja muszę sobie przypomnieć, że tu jeszcze szczylo.
I uważaj, bo tu na dole jest ten.
Ej, ale on ma... Patrz, patrz, trzymam setkę i nic, nie?
No bo jak wstrzymasz, no to... To on wtedy...
Puszczam, a on tutaj robi...
No właśnie, no my tu gadu gadu, a paznokcie rosną, mnie zajebali.
A Kasper umarł.
Na dole jestem H pewno, no na dole jestem. Dobra, to się wytnie. Zrobimy kata.
Nie, to nie będzie, okej.
Zrobimy kata, to nie pójdzie, nie, nie, nie.
Okay. To napiszemy tutaj siema lala, przypomnimy sobie, o czym gadaliśmy wcześniej.
No, no. No.
No.
My jesteśmy bardzo tolerancyjni, cześć Kacperoo z tej strony, teraz Paskud. <laughs> Na dole jestem, ej, halo, halo.
Ogólnie nie mam nic do... Czekaj, bo tu już...
To się wytnie. Cześć Kacperoo z tej strony. To... <laughs>
Podnieś ej, umarliśmy, stary.
Dobra.
To jest brawo, to jest brawo.
Nie patrzę na sycję.
O, ciebie pitwokami, chłopie. Patrz, teraz.
Ej, uważaj na ten gazrurkę.
Teraz, <laughs> patrz, ja idę tu. Ej, jak to się stało? Szedłem tunelem i umarłem.
No bo gazrurka cię rozjebała.
Jaka zrurka.
Ej, widzisz jak ten pies... Kurwa, na ja cię dopiero koks.
Opie. Nie pies, tylko ty mi rozbił
Michael Jackson. To jest Michael Jackson.
Człowiek piła, patrz. Stój. Dobra. I patrz, co on teraz robi. O, mam was, chłopczyki. Umarłem, ale poświęciłem się tak dla ciebie.
Dziękuję ci.
Więc raz śmiało mieć dziwne. To nie tak.
Spoko, gazrurkę tutaj rozjebałem. Dwa życia. Jedno moje i jedno twoje.
Stój. Ciach, ciach, ciach. A ja mam teka. To jest tak, tylko z większym pierdolnięciem. Daj mi wejść, poczekaj. O.
Dynamita jest na dole, które mnie zabiło. Nie ciebie.
Nie, nie <laughs> zabiłem. Granatę.
Czekaj, żebym się nie pierdolił nigdzie do maliny.
A tam koło flagi mnie nie zrobisz, nie?
Ale nie ma życia, nie ma życia, koleś.
No nie wiem, bo mam chipsem akurat tutaj na linii strzału.
No, chips jest na linii strzału i nie ma życia.
Myślę, że nie.
Człowiek katana. Ej no. Ja muszę po schodach napierdalać.
<laughs> Ty musisz zapierdalać, bo ty jesteś młody, masz młode kości.
Bo ja mam benzol.
No, ja mam problemy z kolanami.
Ej, czy?
Ej, zejdź na dół, bo ja żyję jeszcze.
Nie?
Dobra, jestem, dobra.
Chodź tu.
Czaruś, do nogi.
Puk, puk, kto tam jechał? <laughs>
<laughs>
Ej no! Ej, umarłem jeszcze.
Ważne, że w górę serca.
Nie, to nie dam.
Gaszę mi lewy śmach.
Crossfire. Ej, bierzemy taksę, patrz, trzeba.
Nie ma takiego taksówkowania.
Ej, wziąłem go na rysze. Gdzie mnie tu czepiasz? Ej! Ej!
No spierdalaj pan.
Turek mi się wysadził sobie. No, teraz się boję. Chłopie, weź mi teraz powiedz, że to nie jest Chuck Norris, patrz na to
No to jest Chuck Norris ewidentnie. Tylko coś mi się nie podobało jego...
Ej, zróbmy krótki odcinek, bo muszę się.
No to zrobimy pauzę, tak?
Jak lubię tam odcinek. No, dajesz Rudy. <laughs> Pokaż, że Rudy umie. Co to jest? Wiewiórka na pewno? To młody gniewny teraz, patrz. Spokojnie,
Czekaj, bo to na dół cześć.
Ciach, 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 ciach. Się oglądało w dupie. Ciach, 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 ciach.
Żyjesz?
Nie, mapa mi jest lepsza. Ciach, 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 ciach. On jakiś chuj. Ciach.
Naparzaj to, bo to jest skurwysyństwo. Dobra, leży. Leży i kwiczy.
Dobra. Czemu się wydaje? Dobra, Turki.
Nie wiem, gdzie jestem. Halo? Halo?
Ty jesteś, mnie już nie ma.
Halo? Co robi gablota na dachu?
Nie. Padłeś. To były wenty na tym, na Berkurze.
To bardziej na niuch. Żyjesz.
Czy? Ja tu sobie tam zrobię tunel.
A ja tu zrobię małe kukuryku.
Do bomb. No i zrobię kukuryku. Cześć, wdech, wydech, nacisnę pęcherz.
Pamiętaj, bo oni skanują. Bomba! Dobra.
No ty mi teraz mówisz?
No. I zrób swoje. My zwrócimy za chwilę. I leć sobie. Ja tu popierdolę tę kamerę bez sensu.
Dobra, idę się pić.
No.
A zapłacisz abonament? Jeszcze góra blokuje. Muszę sobie zajrzeć, kurde się zgubi trochę. Tak. Odcinek się trochę przedłuży przez Paskuda. Ale tam. Oj tam, oj tam. Tymczasem napiszcie w komentarzu, jak wam się gra podoba. Bo dla mnie to jest taka kontra na sterydach. Pamiętam jak Holender. Mam 26 lat. Wtedy nie wiem, 8, może mniej, nie pamiętam. U brata męża mojej chrzestnej, mojej ciotki, graliśmy pół dnia w kontrę. To były czasy na Pegasusie. To były zajebiste czasy. To się miło wspomina. I jeżeli ktoś grał na Pegasusie w kontrę, to 100% polecam tą grę. Jest OP. To jest taka bardziej podkręcona graficznie. Graficznie gorsza. Graficznie gorsza. Co ty w krótkim rękawku na minus 23 stopniach byłeś na dworze? Co ty na Syberii jesteś? Ochujałeś? Do góry nie zamykaj, zostaw właśnie.
A czemu jest ruch?
No bo źle zamknąłeś. Musisz równo. Jak na kooperacji tego. CS:GO.
Już nie ma.
No. Siadło na jeża, dobrze. Zostaw górę tam.
Siłowy.
Pierdolisz tam tam.
Siłowy.
Chodź, bo mnie już 3 razy zabili. No. Także polecam kontrę każdemu.
Co to jest? To jest farelka?
Tak. Ale jebie zimnem. Taka klimatyzacja na upalne dni. Weź sobie życie, przygotowałem ci życie, bo masz jakiegoś nuba.
Gdzie to jest? Co jest jakiś kurwa do Rambo? Dobra, przejdźmy sobie prawie.
Wracamy do gry, siema.
Uuu, siema, siema, siema.
Masz Rambo. Mówiłem, że będziesz do Rambo.
No jestem Rambo, mówiłem. Chciałem... Czekaj, bo sobie trzeba tu przez ścianę.
Umarł w butach, nie? Jesteś człowiek banan. Nie rozumiesz.
Masz życie, bo już życie.
A to jest ten, co ma odrzut z dupy. Dobra. Ja to zrobiłem specjalnie, żebyśmy grali razem po prostu.
Dobra, zaczynam od nowa. Ja sobie wezmę życie, bo mam Johna tego.
Ej. A ja człowiek pitwok.
To już maczeta.
Pitwok. Fuck. Widziałeś to?
Zginąłem ja. Ale ci wyczyściłem.
Co ty zrobił w ogóle?
Wjechałem jak dzik.
No właśnie nie wiem.
No, też odjebał teraz. Może na.
Ej, ty to zrobisz lepiej, dlatego umarłem. <laughs> A pamiętaj o przepojce.
Żebyś polał za tą przepojkę. Polej. A za polanie ja cię tutaj zrespię.
Zraz mnie. To masz złotka, bo...
Proszę.
O, złota kupa rano.
Patrz, patrz, psa. Tak, patrz jak ich pierdala. Patrz jak ich pierdala.
Nie wiem, to jest jakiś piksel.
Piksel.
To się powinien nazywać pikseliem. Czemu też są?
No polewasz łódkę.
Masz szefoje, masz.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale jak napierdalam, to oni szczękę otwierają. Zobacz, twój też.
Jeszcze chwilę.
Jednocześnie. Symetria doskonała. Widzisz? Patrz, tu w dolnym rogu.
To jest ten, jak on się nazywa?
Mytnik, przemytnik.
Nie.
Nie, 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 spokojnie. Wejdź do flagi.
Kurwa.
No bo...
Ja rozumiem, ja mogę... No ale patrz, no. A chodzi już nie no.
Żyj Mahonia, weź mi, otwórz tą flagę.
Ja już drzwi zamykam, patrz. Krzychu. Albo jestem porobiony, nie? Albo <laughs> ta gra jest wymagająca, nie?
Skitrałeś się jak świnia.
No, jak dzik. Buzie. Jakaś świnia na dzik. Czemu ja nie zrespiłem? Nie? No jeszcze. Spalił.
Spokojnie. Ale no. Czy kebaby wysadziły mnie.
Jesteś. Uważaj, bo one będą skanować te.
Cześć, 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 cześć. Dobra, ja też. Ej, a...
Nie chciał jakieś życie. Chodź do góry. Ej, granaty lecą.
Jakbym to tu...
Uważaj, kierownik.
No, zostałem na plecy. No idę.
No mówiłem ci granata.
Bo ty mi mówisz, że ja mam wiedzieć skąd.
No ale patrzysz na mapę, tak? Znaczy się.
Ja czasem widzę coś leci, ale nie wiem co to jest.
Czy to jawa, czy sen?
Piękna dobra. Dobra, jestem. Wrócił.
What you gonna do?
What you going?
What you gonna do?
Ale to też ma odrzut, chłopie, patrz.
No też ma odrzut. Ma odrzut jak świnia kaszel.
<laughs> Jump, jump. Jak pamiętasz tą nutę z muzyki? Jump, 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 jump.
Chris Cross.
Aha. <laughs> O, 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 czekaj, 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 czekaj.
Chodź do góry.
Ty bierzesz po prawej, ja biorę po lewej. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, spierdalaj.
Spóźniłem się na pociąg. Tylko Paskud może się spóźnić na helikopter.
Trzy sorry, bro. Ej, no.
Napijmy się.
Ja czuję, że trzeźwieje mi nie idzie. <laughs> Brak przypojki, nie?
Czuję to złoto w krwi.
Ej, czemu tu Chuck Norris ma 3 rakiety, a ja mam 5 mieczy?
Bo ty jesteś koną?
A nie, na odwrót. Nie, nie. Czemu teraz ja jestem czerwony, a ty jesteś niebieski?
Nie wiem, nie znam się.
Ta gra oszukuje.
Ej, możesz mój telefon dać tam daleko za kole dla Oli?
Czego się zapatrzyłem.
Patrzę w to złoto i myślisz, że sprzedać czy co zrobić.
Samsung.
Nie, no jestem P2.
Słabo.
No bo ty na WSAD grasz, na szoka grasz przecież.
Przepraszam, mamo.
No.
<laughs> Czekaj. Wypierdalasz.
Wezmę sobie życie. Mam Maxa Payne'a. Co ja, nie Maxa Payne'a, tego, Neo.
<laughs>
Neo z Matrixa.
Aha. Ja się wyjebał.
Chodźmy górą.
Ej, czemu on ma na granatu? Ta gra oszukuje, nie?
Bo on tylko z granatów wali.
Zawsze ja jestem gorszy, kurwa.
On tylko z granatów wali.
<laughs> Boiler wyjebie.
No wyjebał mnie nawet. Ej, życie tu masz.
Cie.
Tu jestem, halo.
Patrz.
Halo. Halo.
Ciocia, bo ja się muszę skupić, ja to muszę obliczyć teraz.
Halo. Tam. Tam.
Chuj, dobra, nie idę za dobry z mapy.
I drzwi otwierasz, a masz furtkę rozjebaną.
Jaką furtkę rozjebałem? Kurwa, czekaj, bo ja teraz coraz wyżej, coraz niżej.
Na dole też masz. Na dole też masz życie, Igorze.
Dobra, uwaga.
Chodź na dół, bo ja wezmę drugie życie.
Gdzie tu?
No gdzieś tu na dole było. Dobra, wracam.
Wow. No.
To cię nie zabije.
Niech mnie nie zabije.
To jest moje.
No to rzuć, to zobaczymy.
No to chodź tu.
No, zobaczymy. Jak umarnę, to co?
No czekaj, no. No, zeskocz sobie, no patrz, no wejdź sobie pod...
No, rzuć na dół.
No i co?
Jeszcze. I jeszcze.
No wejdź, no jeszcze.
Bij mnie!
Lubisz to! <laughs>
<laughs> Dobra. Ej, no. Nie mogę teraz wejść.
No, żeby się nie skitał tam na dole, bo...
Ja to mam już slow motion, nie? Tylko nie wiem tam, jak nic for speedzie, cały czas G i do przodu. Ej. No, najszczęście, bo by mnie kebab wsadził.
Chyba spadłem.
No, tak mi się zdawało.
Ale żyję. Wejdź z powrotem, wejdź.
Chłopie, pachy mokre, chodź tu.
Dobra, cofaj się.
<laughs> Nie, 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 nie. Dobra. Igor, pamiętaj, jesteś niebieski. Ej.
Słuchaj, to jest boss, ale możesz w niego wejść i możesz z niego napierdalać. Taki mech.
Chłopie, ja tu wpadam na hita. To znowu będę jakimś Rambo z samurajem znowu.
No jesteś Rambo. Ale patrz to, patrz to, patrz to, czekaj. Czekaj, który klawisz? Jep, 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 jep.
Ale mnie nie zabijesz.
Nie.
Jesteś <laughs>
<laughs> Ale mogę latać nawet?
Dobra. Patrz, ja mam obrotówę teraz mega odrzutem. Ej no, kurwa wiecie. Ej, pinda jest, masz. Jak to się z tego korzysta?
Musisz, nie wiem, na C. Na C chyba.
O, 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 o! Ej, to użyłem, a ty
Zginąłem ja, ty. Na dole mam życie. Na dole jestem ja.
Patrz.
Dobrze.
To robię to bez poskładania.
Mek jest, uważaj, bo on cię rozpierdoli. Pamiętaj, on cię ma na dwa hity. Albo ja go przejmę, albo nikt go nie przejmie.
No to nikt go nie przejmie.
<laughs>
<laughs> O, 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 patrz, jestem robochłopem. Cio, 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 patrz!
Skanuj go tam. Lewo, prawo. Lewo, prawo na nim. Lewo, prawo na nim. No takie pojedyncze pipki, to że chuj, ja go nie za...
Dobra, spoko. O, zaraz umrze, cicho bądź. Patrz, umarniesz.
No kurwa.
Nie, to...
<clears throat> Ty musisz na lewo, prawo, wtedy go zajebiesz.
Ale lewo, prawo znowu. Biegniesz?
A my tu jesteśmy, łe, to spoko.
Patrz, z palcem w dupie teraz, patrz. Paski z stekiem go dojedzie.
<laughs> Bitch, please. Gdzie ty jesteś? Czekaj, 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 wrzucę się.
Życie tam jest, weź życie.
Gdzieś.
No tu masz, na windzie, za windem.
Ja nie widzę, to nie musisz mówić. Ja też widzę co gram.
Ty, ten ma nakierowane, ej, patrz to. A już nie mam.
I co? Ja jestem Blade'em znowu, patrz. Dobra, uwaga. Stój, stój, patrz, nie strzelaj. No to teraz. Ciach, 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 człowiek pistol. Ciach, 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 ciach.
Ej, nie bierz, nie bierz.
Wiesz.
Bo ty masz dwa, ja mam jeden.
Tu, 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 tu. Ej, umarłem. I co? I ty masz to? Pizda Prince.
Skacz.
No, dobra. Ej, wyjebałem się jak kurek w pociągu, tak?
Ważne, że na to.
<laughs>
Laboratorki mało groźne.
No, te Syryjczyki.
No.
Gówno jebane.
Czuję coś ciężkiego, bo jest czerwona mapa.
Chciałem tu gadu, gadu, a tu chuj 07 pekło, nie?
No to polejemy i zakończymy ten odcinek na tym, co się stało.
Co, następny będzie Jägermeister.
No.
<laughs> Jeb!
A więc to był mój brat Paskud.
Nie, no skończmy już to.
Nie no, skończymy następnym razem.
Dobra.
Trzymajcie się i dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Cześć.
No, polecam Kacpera. On jest popierdol, ale ma zajebisty kanał.
Hahaha! Tylko 5 subskrybentów. Zajebiście jest.